Witajcie na kanale Cyberluk. Dziś porozmawiamy o tym, jak bezpiecznie korzystać z mediów społecznościowych. Oto pięć najważniejszych zasad, które pomogą chronić Twoje dane i prywatność. Pierwszym krokiem do ochrony jest przegląd i dostosowanie ustawień prywatności. W większości mediów społecznościowych możemy kontrolować, kto widzi nasze posty, listę znajomych czy informacje profilowe. Warto ograniczyć dostęp do tych danych tylko do znajomych, by chronić swoją prywatność. W sieci wszystko pozostaje nawet po usunięciu postów. Unikaj udostępniania wrażliwych informacji, takich jak numer telefonu, adres zamieszkania czy plany wyjazdowe. Cyberprzestępcy mogą wykorzystać te informacje do złośliwych celów. Zawsze używaj silnych, unikalnych haseł do swoich kont. Dodatkowo włącz uwierzytelnianie wieloskładnikowe, M F A, które dodaje dodatkową warstwę ochrony, na przykład poprzez kod S M S lub aplikację uwierzytelniającą. Otrzymałeś dziwną wiadomość lub komentarz z linkiem. Zawsze bądź ostrożny, takie linki mogą prowadzić do stron phishingowych, które wyłudzają dane logowania. Jeśli coś wydaje się podejrzane, lepiej to zignorować. Od czasu do czasu warto sprawdzić swoje konto pod kątem nietypowych logowań lub zmian, których nie dokonywałeś. Większość platform umożliwia przegląd historii logowania, co pomoże wykryć nieautoryzowany dostęp. Podsumowując, bezpieczne korzystanie z mediów społecznościowych to kwestia kilku prostych zasad. Dostosuj ustawienia prywatności, publikuj odpowiedzialnie, korzystaj z silnych haseł, unikaj podejrzanych linków i monitoruj swoje konto. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał CyberLuk oraz zapraszamy na stronę w w w kropka cyberluk kropka p l.